Hej widzowie, dużo razy dostaję od was zapytania na zasadzie: hej, jestem nikim, śmieciem, zerem totalnym, mam 20 zł, dostałem od mamy, super było naprawdę, kupiłem sobie lody, kupiłem sobie tylko tyle i to zostało mi jeszcze 10 zł i 3 zł też mi zostało i jeszcze 3, bo 4 zł lód kosztował, no to 16 zł mam i ja tak bym sobie to 16 zł gdzieś tam zainwestował, ono by pewnie gdzieś tam dało mi pewien profit zadowalający oczywiście i chciałbym w przyszłości być taki jak ty. Co kurwa debilem jesteś, to po pierwsze, że tak myślisz, to w ogóle nie podlega wątpliwości. Ty pewnie teraz mówisz, wyzywają mnie, ja mam 16, nie. Zamknij ryj, naprawdę, to jest, chłopie, nieistotne, bo tacy ludzie, no chłopie, jak ja, co są nikim, ja też jem chleb. Ja bułki jem najczęściej. Z czym te bułki? Z pasztet. To nie jest istotne ani trochę. Przede wszystkim, żeby zacząć inwestowanie na Steam, to co trzeba mieć, to kapitał. Czy ten kapitał jest ważny? To szczerze, z perspektywy ciebie jako człowieka on jest ważny. Z perspektywy rynku i tego, co się na nim dzieje, ni chuja nie jest ważny. To jest w ogóle podstawa jakakolwiek. Im masz wyższy kapitał, tym jesteś w stanie w większą ilość przedmiotów inwestować i tym bardziej twoje działania mają wpływ na przedmioty. Taka jest prawda, tylko to od tego tylko zależy kapitał. Im masz go mniej, tym bardziej jesteś podległy działaniom innych ludzi. Co w sumie nie ma znaczenia żadnego, bo i tak wszyscy są podlegli działaniom każdego innego. Jeżeli kupisz nawet najlepszą rzecz, ale nie będzie na to kupca, to znaczy, że to jest najgorsza rzecz. Taka jest prawda. Dlatego od samego początku, czy da się inwestować mikrokwotami? Jasne, że się da. I powiem tylko tyle, że ja ogólnie od takiej mikrokwoty po prostu zaczynałem. Zaczynałem od 20 zł. To, co mam teraz, oczywiście nie jest tworem tych 20 zł, tylko bardziej tworem tego, że jestem na YouTubie i tak dalej, to jest ważne do powiedzenia, ale ty kurwa gnoju, ja ci tutaj muszę jeszcze przyskrzynić ci tak zwane informacje. Ja powiem prosto. W mojej opinii, po tych latach przesiedzianych, da się inwestować mikrokwoty na trzy możliwości. Jedna to są wahania, które jeżeli się dobrze uda ustrzelić, to naprawdę idzie z tego zrobić nawet 50 groszy dziennie, tak jak Joker pokazał, co w konsekwencji zarabiania w ten sposób przez kilka miesięcy daje możliwość nazbierania na operację, która w sumie, co jest dosyć ciekawe, też jest czymś, co może dosyć dużo dać pieniędzy, więc kurwa, głupota, nie głupota, no ale jeżeli to ma rzeczywiście działać, no to Gratuluję, nie? Także pozdrawiam dla Jokura, to w sumie nie jest takie głupie, jeżeli rzeczywiście wahaniami się gdzieś tam da te pieniądze. Także to są wahania ogólnie, dużo wahań jest dla wspierających, dużo wahań, ale raczej ja nie polecam brać tych po prostu wahań gotowych, które ja daję dla wspierających czy coś, tylko zobaczyć sobie filmy, które są normalnie publiczne i za pomocą moich sposobów tych wahań szukać, a nie, bo jeżeli znajdziecie wahanie, to jest większa szansa na to, że będziecie sami na tym wahaniu, niżeli branie czegoś, co jest gotowe. Oczywiście one tam gdzieś dla wspierających są, można sobie się zasugerować, można sobie gdzieś tam zagrać. Też widziałem ostatnio, że niektórzy wspierający jakieś sukcesy mieli, to też nie są jakieś wielkie, nie? Także tam na mikrokwotach akurat to jeszcze gdzieś tam funkcjonuje, ale też mówię dość, jeżeli chodzi o jakiś tam sposób. Ogólnie nie ma sposobu na to, żeby gdzieś tutaj dobrze inwestować. To jest bardzo ważne, bo ktoś pewnie przyjdzie i powie, o jak ja wezmę tego wspierającego, to tutaj kurwa będę nagle milionerem. No nie, no to no, tak niestety nie jest. Imo cała wiedza, jaka ci jest potrzebna, jest na tym kanale, a dla wspierających jest po prostu więcej przemyśleń, ale to ci nie jest potrzebne do niczego. To jest wspierający to wspierający, nie? Tam nie znajdziesz odpowiedzi na pytanie, czy Bóg istnieje. Także pierwszy sposób to są wahania. Drugi sposób moim zdaniem to jest inwestowanie sezonowe, czyli inwestowanie głównie pod eventy. To jest to, co ja teraz próbuję. W tamtym roku ogólnie skupiłem się nie na sezonowym inwestowaniu, a bardziej na wahaniach. W tym roku właśnie to sezonowe mnie bardziej wkręciło. Na razie ze skutkiem jeszcze się okaże. Do października chcę to zobaczyć, nie? Bo ja jednak, wiecie, to ktoś powie, a o, Antwerp to chujstwo, no nie? Bo tam wjebałeś 50%, czy tam nawet 70% pieniędzy, okej, spoko, to jest bardzo złe, no nie? Bardzo zły wynik, okropny, ale nie mamy pojęcia, co się wydarzy w październiku w momencie, kiedy będą RMR-y, więc no. Na czym polega inwestowanie, tak jak ja to nazywam, sezonowym? To jest moja nazwa, bo nie widzę innej, w sensie ani nikt tego inaczej nie nazwał. Sezonowe inwestowanie to dla mnie wyczekiwanie na eventy. To jest dla mnie po prostu to, że jest operacja, inwestujesz w operację, potem kapitalizujesz operację, przerzucasz się na jakiegoś majora, na przykład na Rio, czy tam na Paryż, no nie, masz Antwerp, z Antwerpu się przerzucasz dalej i tak dalej. To jest taka sezonówka. Po prostu, że od wydarzenia do wydarzenia masz jakiś na coś hype, na przykład na HooXiego, przerzucasz się na HooXiego, potem wychodzisz z tego HooXiego, przerzucasz się na inną naklejkę, na przykład, nie wiem, takiego Flopiego sobie wyczajasz, albo jakiś outsider i tak lecisz sobie od wydarzenia do wydarzenia. Bardzo popularne, większość ludzi tak robi, niestety, ale też coś, co... To jest ogólnie high risk, high reward, bo Jest to po prostu coś, co często wymaga all-ina przy takich kwotach, 16 zł, 20 zł czy coś takiego. Tam akurat powiem, że na Huxim dało się z tego zrobić z 20 zł bodajże 60 tak, w jeden dzień. To była kwestia jednego szybkiego zagrania, także to też jest akurat spoko. No tylko trzeba mniej więcej być poinformowanym, nie? Także to też trzeba popróbować. Ogólnie ja polecam próbować, tylko jak masz taką kwotę, to dużo razy będziesz musiał próbować po prostu, bo że jeżeli się nie sparzysz, to się po prostu niczego nie nauczysz i będziesz dalej myślał, że to, ile jest rzeczy na Steamie, to rzeczywiście ma wpływ na to, jaka jest cena. No właśnie. I trzecia rzecz to są long termy, najbardziej przyjazne, najbardziej takie pod ludzi, którzy mają wyjebane. Ale ja nie polecam robić jednej rzeczy. W sensie wcześniej to ma dwie strony. To jest medal, który ma dwie strony. Tego, czego ja nie polecam robić, to jest mała kwota plus long term. I o ile ja rzeczywiście od tego zacząłem, tak, uważam, że jeżeli masz 14 lat, to ci jeszcze wolno coś takiego robić. O tyle, jeżeli masz 20 zł i chcesz sobie wrzucić 20 zł w long term i liczyć, że w ciągu 2 lat to zrobi 400 zł, to twoje myślenie może być prawidłowe. Jasne. Twoje myślenie jest jak najbardziej zrozumiałe, twoje myślenie jest jak najbardziej poprawne w tym wszystkim. Możesz liczyć na to, że coś w jakimś czasie zrobi jakiś wielki profit. Co? Szczerze, możliwości jest bardzo dużo, ale tu nie o to chodzi. W co konkretnie? To odsyłam do innych filmów. Ewentualnie gdzieś tam może long term coś nagram, no ale kurwa, ile już tego jest już. Przecież i tak jest tego za dużo. Po prostu wchodzisz w long term, no nie? W tej mikrokwocie. Za 2 lata ty tak naprawdę zauważysz, że 20 zł w porównaniu do twoich 2 lat, które ty musiałeś czekać, żeby te 20 zł skapitalizować, ty nie masz szans na to, że rynek Steam, jeżeli nie ustrzelisz naprawdę jakiegoś niesamowitego wydarzenia, nie masz szans na to, że z 20 zł zrobisz kwotę, która będzie cię satysfakcjonowała za 2 lata. Wyjątkiem, mówię, jest taki Fiako, który zrobił z Krakowa ze 100 zł 10 tysięcy, czy na 15, coś w okolicach, no nie? To jest wyjątek. Okej, wtedy jest spoko. Tylko co mówi Fiako? Fiako mówi, kurwa, że nie kupiłem tego za 500 zł. Kurwa, że nie kupiłem tego za 1000 zł. Że tak mało włożyłem. I wy też tak będziecie sobie pluć w brodę. Long-termowanie na Steamie jest naprawdę dosyć bezpieczne. Boję się tego mówić, ale powiedziałbym, że aż za bardzo bezpieczne, ponieważ long-termowanie na przykład w skrzynki po prostu zawsze oddawało. Oddawało, to nie znaczy, że będzie oddawać, bo może zawsze być krach tych skrzynek, ale zawsze oddawało. Więc nawet na podstawie takiej indukcji można sobie do tego dojść, że jest to spoko. Jednak zawsze, nawet po takim dobrym winie, będziesz się po prostu pluł w brodę, że nie dałeś więcej. Dlatego ja ogólnie nie polecam inwestowania long term małych kwot, bo będzie to u ciebie wywoływało ten dyskomfort właśnie, o którym ja mówię. U mnie nie wywołuje akurat. Ja się cieszę, że w ogóle wpadłem na pomysł, żeby zainwestować 20 zł, jak miałem 14 lat. Jak miałem te 14 lat, żeby włożyć w te Feniksy. U was, jeżeli wy macie więcej niż 14 lat, to po prostu gdzieś to ten pierwiastek bólu dupy będziecie mieli. No jednak jeżeli macie 25 lat i czekaliście 2 lata na to, żeby zarobić 500 zł, to naprawdę powiem wam, że kurwa jest z wami wysoko, nie? Jest z wami wysoko, naprawdę. Albo nisko. No. Także czy coś więcej mogę dodać do tego filmu? No nie, no to są takie trzy metody ogólnie. W sensie do rozwinięcia ogólnie ja bym powiedział, że najbardziej zachęcam do zajrzenia sobie do playlisty moich. Tam jest taka ładna playlista zrobiona, elegancka. Wydaje mi się, że pasuje. W sensie, bo tam dużo rzeczy ogólnie jest. Można sobie znaleźć, co cię interesuje. No. I to na tyle chyba. Także trzymajcie się. Na razie.